Dzień dobry Państwu. W trwającej wojnie najważniejszymi wydarzeniami w tej chwili wydają się operacje ofensywne sił ukraińskich na froncie południowym. Przez front południowy uznaję tutaj linię od miejscowości Kamianskie na brzegu Dniepru aż do miejscowości Marinka na obrzeżach Doniecka. Dalej już bym określił to jako front wschodni. Tutaj na niebiesko na tej mapie, którą dla Państwa przygotowałem, może w ten sposób będzie to bardziej czytelne, zaznaczyłem punkty, które wytyczają nam kierunki ataku sił ukraińskich. Tu mamy miejscowość Blachodatne, do której z tego co wiemy siły ukraińskie doszły. Tu na zachodzie mamy miejscowość mm, Piatichatki. Z tego co wiemy, Ukraińcy już próbują się tu przebijać dalej na Żerebianki. I jest jeszcze miejscowość Robotyne, gdzie według korespondentów rosyjskich siły ukraińskie dotarły, ale to jest mocno niepotwierdzone. Mniej więcej tak to wygląda, mniej więcej takie są kierunki mm, ukraińskich ataków. Natomiast dzisiaj będziemy rozmawiać o tych kropkach, nazwijmy je buraczanego koloru. Nie jestem pewny, czy to jest dokładnie taki kolor, ale nazwijmy go buraczanym. I tutaj widzimy przede wszystkim ukraińskie ataki i akcje dywersyjne. Bieżące, ostatnia, najpóźniejsza, najdawniejsza z nich to jest dziewiątego czerwca, czyli przez jakieś dziesięć dwanaście dni wykonano tyle różnego rodzaju ataków i akcji dywersyjnych. Co my tu mamy? W Bierdiańsku, zaczynając od zachodu, mamy eksplozję samochodu z okupacyjnym funkcjonariuszem z siedemnastego czerwca. Tu wszędzie są linki, udostępnię Państwu tę mapę. W Tokmaku mamy z szesnastego czerwca cztery silne wybuchy, w Mołoczansku sześć eksplozji, w Mychajływce pięć głośnych eksplozji trzynastego czerwca. Dalej Melitopol, tutaj trzynastego czerwca słyszane były dwie eksplozje. Później pojawiły się także informacje o tym, że wykoleił się tam pociąg, co prawdopodobnie oznacza, że te eksplozje były związane z atakami dywersyjnymi na linię kolejową. Tutaj mamy eksplozję lokomotywy dwunastego czerwca. Według doniesień ta lokomotywa służyła Rosjanom do transportowania paliwa na front, co ma sens, zaraz sobie do tego przejdziemy. Tu jest jak Jakimiwka czy Akimiwka, różnie to czytają. Tutaj, proszę Państwa, wysadzono jedenastego czerwca most kolejowy. Zaznaczyłem sobie ten punkt w tym miejscu, natomiast ta linia kolejowa tutaj przebiega trochę z boku miejscowości. Są przynajmniej dwa takie nieduże mosty kolejowe. Który z nich został wysadzony, tego dokładnie nie wiemy. Tutaj jest miejscowość Rykowe. Kiedy ta informacja trafiła do sieci, to przede wszystkim padała tutaj nazwa geograficzna Gieniciesk lub Gienicieski Rajon, co może być trochę mylące, bo Gieniciesk jest tutaj bardziej na południu, ale to jest region Gienicieski i dokładnie chodziło właśnie o miejscowość Rykowe. Tutaj elewatory zbożowe zostały bardzo silnie trafione i według różnych doniesień, nie możemy ich traktować jako stuprocentowo pewnych, ale było ich wiele różnych. Te eksplozje wtórne trwały tam przynajmniej parę godzin, co oznacza, że niemal na pewno trafiony został magazyn amunicji okupantów Rosjan w tym, w tej miejscowości. Dalej mamy tutaj miejscowość Szasl-, Szasliwcewe. Tutaj dwa pensjonaty zostały trafione, czy też pensjonat i hotel. Można zobaczyć na zdjęciach satelitarnych ślady tego uderzenia. To jest o tyle ciekawe, że po pierwsze właśnie w tej okolicy przebywał Władimir Putin, bądź człowiek bardzo podobny do Władimira Putina, kiedy odwiedzał okolice frontu. Widzicie, że to nie są okolice frontu sensu stricte, to jest dość daleko od linii frontu, no ale jak na Putina to dość blisko. To jest też ciekawe, bo to jest właśnie ten przypadek, o którym wspominałem w jednym z przeglądów. Ten przypadek, kiedy Rosjanie twierdzili, że Ukraińcy zniszczyli miejsce, w którym ukrywali się uchodźcy z zalanych terenów, a później w sieci pojawił się, pojawił się, proszę Państwa, taki nekrolog podpułkownika rosyjskiego, który tam właśnie w czasie tego ataku zginął. W Sewastopolu doszło do nieudanego zamachu na pomocnika wicepremiera okręgu zaporowskiego. Tu mamy literówkę, zabrakło nam E, sobie dopiszemy. I to się wydarzyło dziewiętnastego czerwca i jeszcze w tym samym momencie, kiedy doszło do ataków na Gieniciesk, doszło także do ataków na Skadowsk i na Lazurnoje. Tutaj na wybrzeżu Morza Czarnego, dość daleko od linii frontu, ale w takich miejscach, które przede wszystkim umożliwiają transport, transport morski i jednocześnie są wystarczająco blisko Dniepru, blisko tutaj kin, Kinburskiej Kasy, żeby dostarczać stamtąd amunicję. Jeszcze mamy mm, informacje bez, bezpośrednio z dzisiaj. Ja tego nie będę, tego materiału wideo publikował dzisiaj, więc dla Państwa to już będzie przeszłość. Dla mnie to jest dzisiejszy poranek, nagrywam dwudziestego czerwca. Tutaj w Kachowce doszło do silnych eksplozji i są doniesienia o eksplozjach wtórnych od miejscowego mm, kanału telegramowego Kachowski Ruch i w Lubimiwce także doszło do podobnych wydarzeń. Słychać było odgłosy strzałów i eksplozji. Te strzały mogą oznaczać albo, że doszło tam do starcia z jakąś na przykład ukraińską grupą dywersyjną, ale mogło to równie dobrze oznaczać, że na przykład Rosjanie przy użyciu broni ręcznej próbowali zestrzelić drona. Takie sytuacje także się zdarzają. Tutaj ta odległość, możemy to zmierzyć, to jest około pięciu kilometrów. Są drony, które na taką odległość latają, to nie jest wielki problem. Możemy sobie zobaczyć tutaj właśnie odległość tych ataków do Skadowska i Lazurnego to jest sześćdziesiąt kilometrów, więc tu wystarczyłby spokojnie HIMARS, ale na przykład do Gienicieska, tu myślę, że najbliższy punkt to już jest bliżej stu pięćdziesięciu kilometrów od najbliższego punktu. Te standardowe pociski do HIMARSa tu by nie wystarczyły. Podobnie w przypadku, w przypadku miejscowości Rykowe. Tu kiedy pokazano materiały po-, świadczące o zniszczeniach, faktycznie są dostępne w internecie materiały pokazujące, że te elewatory zbożowe zostały dość poważnie uszkodzone, w zasadzie można powiedzieć, że zrujnowane doszczętnie, to wtedy pisano, że o tym miejscu, o tym magazynie wiedziały siły zbrojne Ukrainy od dawna, ale brakowało im zasięgu, żeby tam trafić. Tutaj prawdopodobnie więc doszło do ataku z udziałem pocisków Storm Shadow. Jest to najbardziej prawdopodobna wersja, choć oczywiście nie musimy zgadywać. I żeby lepiej zrozumieć, dlaczego akurat tutaj następują te główne ukraińskie ataki, możemy sobie włączyć kolejną warstwę na tej mapie. Jak widzicie, te zaznaczenia są dość brzydkie, jeśli chodzi o kwestię czysto wizualną, ale tutaj prześledziłem trasę kolejową, po prostu powbijałem pineski, żeby stworzyć taką mapkę pokazującą, gdzie wyraźnie widać, gdzie prowadzą te największe szlaki kolejowe z kontynentalnej Rosji przez Krym. Czyli te szlaki, które trzeba Uszkodzić, zniszczyć, bo jeśli chodzi o linie zaopatrzeniowe z drugiej strony, z Rostowa nad Donem, tędy będą przechodziły oddziały ukraińskie, idąc na Mariupol, idąc być może na Melitopol czy Bierdiańsk, tu będą ich mm, odcinać i tutaj te linie kolejowe znajdują się blisko mm, linii frontu, są łatwe do ostrzeliwania. Dodatkowo tutaj także nie wszystkie te linie kolejowe były kompletne, z tego co mi wiadomo, i transport odbywał się głównie, e, głównie drogami mm, dla samochodów, głównie tirami, a jak wiemy, dla armii rosyjskiej transport kolejowy jest kluczowy. Wynika to w dużej mierze z tego, że oni się opierają na huraganowym ogniu artylerii. Pociski artyleryjskie są bardzo ciężkie. Transportowanie ich samochodami jest stosunkowo trudne. Dlatego bardzo istotne, tutaj nam się to schowało, ale jeśli przybliżymy, zobaczymy, że ta linia kolejowa przebiega tuż przy tym magazynie w miejscowości Rykowe. Jeszcze sobie możemy zobaczyć to na innym rodzaju mapy w ten sposób. Tutaj dość dobrze widać te magazyny, te dwie wysokie struktury blisko naszej pineski. To są właśnie te budynki, które widzimy najprawdopodobniej na materiałach audiowizualnych z tego ataku. Przede wszystkim wizualnych, bo to przede wszystkim były zdjęcia. Tu widzicie, jest taka nieduża bocznica kolejowa, stoją ciężarówki. Nie jest to oczywiście jakiś wielki punkt przeładunkowy, ale wystarczająco istotny, żeby można tutaj gromadzić zapasy, a później zasilać nimi resztę frontu, jadąc dalej na północ. Jeśli wrócimy sobie do tej mapy, tutaj też możemy sobie powiedzieć, że istnieje jeszcze jedna ważna linia kolejowa, która prowadzi z Melitopola tutaj w stronę Nowej Kachowki. Ona też jest istotna i dalej z Melitopola ciągnie się ta linia kolejowa na północ, ale już w stronę terenów okupo-, no właśnie już nieokupowanych, w stronę terenów kontrolowanych przez Ukrainę. Miałem okazję, prawdę mówiąc, jechać obiema tymi liniami kolejowymi na Krym swojego czasu, jeszcze przed dwa tysiące czternastym rokiem. One prowadzą dalej do Symferopola i Sewastopola, ale to nie jest dla nas w tej chwili tak istotne. Czyli podsumowując, widzimy, że w tej chwili oprócz tych naziemnych ataków ukraińskich, naziemnych konwencjonalnych prób przebicia się przez linię frontu, cały czas trwa intensywna praca sił ukraińskich mająca na celu zrujnowanie rosyjskiej logistyki. To jest w tej chwili być może ta najbardziej kluczowa faza operacji.
Może tu możemy się kłócić, co jest bardziej kluczowe. Bez jednego nie byłoby drugiego i na odwrót, więc obie są, obie są kluczowe, obie są ważne. Jeśli uda się faktycznie zniszczyć tę logistykę rosyjską w wystarczającym stopniu, żeby utrudnić im dostawy sprzętu, przede wszystkim amunicji na linię frontu, bardzo ułatwi to działanie piechocie i siłom pancernym na ziemi. Już w tej chwili pojawiają się doniesienia od rosyjskich żołnierzy, którzy twierdzą, że brakuje im różnych rzeczy, w tym nawet wody pitnej. To są stepowe tereny, infrastruktura jest mocno zrujnowana, im bliżej do frontu, tym z tym ciężej. Jeszcze kwestia wysadzenia kachowskiej tamy także tutaj nie pomogła, więc to aż tak nie dziwi. Miejmy nadzieję, że tego typu ataki wystarczą, żeby, tak jak mówię, logistykę mm, zrujnować, zablokować w wystarczającym stopniu. Tak jak mówiłem, udostępnię Państwu tę mapkę, w opisie będzie link, być może będziemy do niej wracać i dodawać tutaj kolejne takie ataki. Zobaczymy, w jakim stopniu ten sposób prezentowania danych będzie dla Was atrakcyjny. Dziękuję pięknie za uwagę, trzymaj się Ukraino i widzimy się niedługo.